Stanowił. Także jeszcze żem sobie papierów rzecz biorąc, no, do PZK nie złożyłem. Może mi się uda to na półrocze, także proszę mi na razie karty nie wysyłać. Muszę też jakieś nowe kartki wydrukować, bo te moje stare, co mi tam sprzed 20 lat zostały, to nie ma sensu takich brzydkich
Tu częstotliwości mi wypisało. No lokalnego 3 7.
SQ5AG.
posyłać. Będę chciał to jak najszybciej uregulować i myślę, że się jeszcze nieraz usłyszymy, to wtedy sobie
Przepraszam za tę chwilę, ale dopiero co wstałem, muszę dobrze spać. SP5 Adam Natalia Józef.
Ależ to pomysł akurat nie nasz, tylko tej grupy, która się zajmuje tymi balonami.
wymienimy karty.
Także tutaj do niej gratulacje i podziękowania.
Tak to z mojej strony wygląda. Proszę do podziału jeszcze tutaj do
Nie no, fajna, niesamowita oczywiście atrakcja również. Co prawda tak z cichacza go puścili, wiesz, jak chciałem przyczaić ten moment, jak oni go tam kładą, dmuchają, tego gdzieś tam pod jakimś zaciszu namiotu zrobili i nagle go zobaczyliśmy wszyscy, jak poleciał do góry. Natomiast, wiesz co, warunki były takie jakieś trochę dziwne, bo ten balon tak naprawdę, wiesz, no nie rozpędził się zbyt wysoko, poszedł do góry, ale tak, wiesz, patrząc w pozycji poziomej, to on praktycznie, wiesz, tam stał w miejscu, no. Bardzo fajnie było, słuchaj, bardzo fajnie, cała, wiesz, impreza bardzo fajnie się udała, lampa non-stop, od środy lampa, po prostu bezchmurne niebo non-stop. Także tutaj te prognozy to są w ogóle jakieś, wiesz co, trzeba by było do TVN-u napisać, czy do telewizji w ogóle i niech oni w ogóle zdejmą ten program, bo to szkoda czasu antenowego na prognozy pogody. Omena mena. <laughs> Tam się nie zna w ogóle ta pani na prognozie. Miało padać, gradobicia, burze, wiatry wyrywające, wiesz, samochody z korzeniami tego. Nic z takich rzeczy nie było. Już jesteśmy tak popaleni, słuchaj, na słońcu, że w ogóle głowa mała. Także było około 1000 osób, ponad 1000 osób było z tego, co tutaj usłyszałem od organizatorów, także bardzo, słuchaj, zacnie, no. Dobrze, Adaś, nie tego, nie mędzę tutaj, pijemy dalej sobie kawusie i tu lokalnie robimy łączności. No zainteresowało mnie to tutaj jakieś tam K0 i tak dalej, chciałem zobaczyć, co to się tam dzieje. Pozdrowienia masz tutaj od całej szajki naszej. Wszystkiego dobrego. SP5 Adam Natalia Józef, SQ5 Adam Adam Grażyna przez Łosiu.
Okej, od całej szajki, tak? To jako szajka tam jesteście. Kurde, jakieś klamy żeście porobili. No dzięki za pozdrowionka dla was również. No jakby to nie patrzeć, ale czy to koło, nie koło, aczkolwiek temu kołu oczywiście się jak najbardziej uchylam. Czapkę, że tak powiem, z głowy składam, czy peruką ruszam, chociaż nie mam. Ale no przednie to było faktycznie, ta trajektoria była coś taka śliczna troszkę. Tak się zastanawialiśmy się wczoraj tutaj we Warszawie, że tak powiem, żeby jakoś tak zrobić, że jak on już wyleci wysoko, żeby on sobie tam stanął. Żeby takie prądy wiatru były, żeby on na przykład wokoło łodzi cały czas sobie się bujał. To by był przemyślnik na sprawę. Dobrze, to co, zdrowia, szczęścia i słodyczy dla Łosiowa, że tak powiem, Adaś życzy i najlepszego. SQ5AG, SP5 Adam Natalia Józef.
Jeden, dobra, bo widzę, że to się towarzystwo pobudziło już i jakieś mi, wiesz, wycina mi powoli przemieni, ktoś tam pyka, ptyka gdzieś tutaj z okolic, także coś tam się dzieje pewnie. Dobra, to resztę powiem, jak wrócimy. Adam, wszystkiego dobrego, do później.
Te anteny.
No dobra, dobra, do później.
No gdzieś popatrzę, to wszystkie anteny, tak? Serduszko boli, jak tak człowiek patrzy, ile to tej braci krótkofalarskiej jest w tej Polsce, no.
Boli, weź tu się postaw obok, kurczę, jeden drugiemu, żeby nie zakłócał.
No, bardzo elegancko, bo zadowolony jestem. Trochę zmęczony, bo ta podróż troszeczkę taka, wiesz, no, w trójkę wracali samochodem. No, ale w porządku. Na drugi raz się spotkamy, to będzie wszystko chyba, myślę, okej. Dobra, nie przeszkadzam. Dziękuję bardzo, życzę miłego pobytu i powrotu do domu. 73 i do usłyszenia.
Okej, SP3 Halina, Grażyna, Dorota, SP9 Roman, Ewa, Wioletta z Łosia. <clears throat> Fajnie, Jerku. No, ty już jesteś w domu, nas ta podróż czeka, ale myślę, że 160 km niedaleko, myślę, że jakoś się dotoczymy
Dawaj, dawaj! Sama pogryź go!
162 godziny.
z tą przyczepą kampingową.
O, przyczepą to ze 3 będzie jechał.
No, <clears throat> fajne, fajne wrażenie to robi i jak tylko tak mówię, tu zdrowie dopiszę, to na przyszły rok również tu będę chciał przyjechać. Dziękuję za krótką łączność 73. Miłej niedzieli życzę i do ponownego usłyszenia. Stefan Paweł 3, Halina, Grażyna, Dorota, SP9 Roman, Ewa, Wioletta, Jacek z Łosia kończy. Dziękuję, 73, bye.
Okej, Stefan Paweł 9, Roman, Ewa Wioletta, to Stefan Paweł Trójka, Halina, Gustaw, Dorota. Jacku, też dziękuję za krótką, ładną łączność, 73 i do usłyszenia. I może na drugi rok się spotkamy. Cześć.
Cześć.
SQ5 Natalia Wanda Olga.
Natalia, Wanda, Olga, SQ chyba 5. Myślę, że dobrze żebym zanotował znak. Jacek, moje imię, nadaje z Jaworzna okolicy, ze zlotu Łoś. Raporcik może podam w następnej relacji. Proszę, Stefan Quebec 5, Natalia, Wanda, Olga, SP9 Roman, Ewa, Wioletta.
SP9 Roman Ewa Wioletta, z tej strony Stefan Quebec 5, Natalia Wanda Olga. Radek z tej strony, Radek mam na imię, witaj Jacku, witaj na Łosiu. Ja nie dojechałem w tym roku na Łoś, konkurencyjna, że tak powiem, impreza. Mamy tutaj spotkanie w okolicach Tarczyna na 20 km na południe od Warszawy.
Z kolegami z klubu, też zainteresowanymi krótkofalarstwem, łącznościami, także tutaj lokalnie. Mieliśmy trochę wcześniej już umówione niż nawet termin na łosia przypadł, dlatego no nie zmienialiśmy planów i w tym roku tutaj się spotkaliśmy koło Tarczyna. Tarczyn koło na 20 km na południe od Warszawy. Piątka, dziewiątka dla Ciebie raport, piątka, dziewiątka, bardzo ładnie to leci. Natomiast tam kolega wcześniej z Tobą rozmawiał, wiem, że pracujesz z akumulatora dosyć dużego, ale posłuchaj, czy możesz powiedzieć coś więcej? Czy już pracowałeś na takim akumulatorze? Jak długo Ci wytrzyma taki akumulator? I w zasadzie najbardziej mnie interesuje, co się dzieje, jak się już kończy. Czy podglądasz po prostu napięcie i ocenisz, że trzeba przestać nadawać, czy po prostu radio ci jakoś zasygnalizuje? No, ciekawi mnie to. Ja w tej chwili też z akumulatora bezpośrednio do samochodu, nawet mniejszy 50 amperogodzinny, ale pierwszy raz pracuję na akumulatorze, no i tak się zastanawiam, jaki to czas się daje osiągnąć i co się by stało później. Proszę bardzo, mikrofon do Ciebie. SP9 Roman Ewa Violetta, z tej strony Stefan Quebec 9, Natalia Wanda Olga.
5.
Stefan Quebec 5, Natalia Wanda, Olga SP9, Roman Ewa
A, 5? To co?
Pomyliło ci się na 9.
Violetta.
Tak?
Potwierdzam, Radek, wszystko.
Tak.
Raport 5-9 dla Ciebie jest według S-metra, piątka, dziewiątka. No słuchaj, ja pracuję na ST 5 ST587 i tu na wyświetlaczu jest podgląd napięcia, wiesz.
8, 5, 7.
Także i podczas odbioru, i podczas nadawania. No w tej chwili przy nadawaniu mam no, równe 12 V, to troszeczkę już spadło napięcie, bo tak to 12,5, 12,6 tam jak było mniej więcej, jak był naładowany na full. Trudno mi powiedzieć, bo ja na tym akumulatorze dopiero trzeci raz pracuję tu radiem, tam raz w Jerzmanowicach. No byłem 3 dni w Jerzmanowicach. Wiele tych łączności nie porobiłem. No, ale prądu mi nie zabrakło. No tutaj dzisiaj to mam raz, dwa, trzy, no, 15 łączności dzisiaj żem zrobił. I tak mówię, tu praktycznie nie ma śladu, że ten akumulator coś się zużył.
Także podgląd napięcia jest niewskazane, żeby zeszło tam poniżej dla 10,5 V dla akumulatora to już jest bardzo szkodliwe i tego trzeba pilnować, żeby go nie rozładować do takiego niskiego stanu, bo później się zaciarcza. Także trzeba przerwać wtedy i ten, no zresztą radio chyba jak będzie miało tam poniżej 11 V, to już też zaczyna kiepsko chodzić, no. To tyle ci mogę powiedzieć. Ja ten akumulator praktycznie to nie kupiłem do radia, tylko go używam do łódki, do silnika elektrycznego. No mam taką małą łódeczkę i to, no a w tym roku go pierwszy raz użyłem do radia. No tak bym to powiedział. Proszę, SQ5 Natalia Wanda Olga SP9 Roman Ewa Violetta.